Cześć, tu Michał Kędzierski, psycholog dziecięcy. Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Akademia Wychowania. Opowiem Ci dzisiaj o dwóch bardzo ważnych rzeczach, których na pewno nie wiesz na temat swojego dziecka niejadka. Jeżeli ten temat Cię interesuje, obejrzyj koniecznie do samego końca to, co mam Ci dzisiaj do powiedzenia. Pierwsza podstawowa prawda. W przytłaczającej większości przypadków problem z niejedzeniem dziecka jest halucynacją w głowie rodzica. To jest problem, który nie wiedzieć czemu rodzice po prostu uwielbiają wymyślać sobie z kosmosu, wymyślać sobie z niczego. Mają jakieś takie po prostu przekonanie, że jeżeli dziecko nie zje nie wiadomo jakich absurdalnie dla niego dużych ilości jedzenia, to że ono się, nie wiem, rozchoruje, umrze, stanie mu się coś strasznego, będzie niedożywione, dostanie szkorbutu i wypadną mu zęby. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale naprawdę większość, jest bardzo wielu rodziców, którym trudno pojąć, że dziecko, mimo że oczywiście rośnie, potrzebuje dużo pokarmu, dużo energii, no to jest dziecko, jest mniejsze, jego żołądek jest mniejszy i nie zje takiej porcji jak dorosły chłop. To po prostu tak nie działa. I rodzice bardzo często, ja, ja po prostu setki rodziców złapałem na tym osobiście za rękę, że oni po prostu siadają z tym swoim dzieckiem, ono ładnie, no w cudzysłowie, tak, ładnie je, jest najedzone i nie chce jeść dalej. Oni dalej po prostu wciskają w nie kolejną łyżeczkę. Za mamusię, za tatusia, a jeszcze kilka łyżeczek zjesz, to dostaniesz deser w nagrodę. Po prostu wciskają w to dziecko na siłę i kiedy... No i jaki może tutaj być efekt? Albo to dziecko daje w siebie wciskać, no i to jest tragedia, no bo tak naprawdę bardzo szybko może to doprowadzić do otyłości. To często jest taka bomba z opóźnionym zapłonem, no bo jako, że tak jak mówię, dzieci mają duże zapotrzebowanie na energię, dużo się ruszają, tak, no trzeba się naprawdę postarać, żeby y, po prostu zrobić dziecko dużo nadprogramowych kilogramów, no ale jest to oczywiście możliwe, więc można iść tutaj w jedną stronę, że dziecko po pierwsze wyrobi sobie taki nawyk obżerania się, przejadania się, jedzenia więcej niż potrzebuje i nawet jeżeli jeszcze się totalnie nie spasło, no to za chwilę jak po prostu zmieni się wraz z dorastaniem jego metabolizm, to po prostu nagle praktycznie z dnia na dzień zacznie tyć w jakimś absurdalnym tempie. A to wszystko będzie właśnie wynikało no, z jakiegoś takiego nawyku niewłaściwego wyrobionego przez rodziców w dzieciństwie. I nie ma tutaj znaczenia, że ci rodzice przecież kochają swoje dziecko i mają bardzo dobre intencje, że nie chcą mu zrobić krzywdy. To nie ma znaczenia, no bo robią mu krzywdę. Zrozum, że przekarmiając dziecko na siłę, jakby ty grasz przeciwko niemu, tak? Ty wyrabiasz w nim właśnie zły nawyk, który niekorzystnie odbije się po pierwsze na jego zdrowiu, a po drugie tak naprawdę na jego relacjach z ludźmi, no bo umówmy się, Dzieci grubaski niestety mają trudniejsze życie, są odrzucane przez swoich rówieśników, mają jakieś później problemy zdrowotne, nie są w stanie nadążyć gdzieś tam za piłką i tak dalej, i tak dalej. No nie muszę Ci chyba tego tłumaczyć. No i druga sprawa, co się może wydarzyć? Dziecko po prostu będzie odmawiało tego jedzenia. No i, do, i dochodzi tu bardzo często do jakichś takich spięć rodzinnych, no bo to dziecko nudzi się przy tym stole, mama czy tata wciskają w nie jedzenie na siłę, no i ono zaczyna gdzieś tam po prostu specjalnie rozsmarowywać to jedzenie gdzieś tam po blacie, rzucać nim, robić wszystko, bawić się przy tym stole, tylko nie jeść. I mama i tata strasznie się na to dziecko wkurzają. I to, co Ci chcę przekazać, że w takiej sytuacji to jest absolutne nieporozumienie. Nie możesz niczego innego oczekiwać. To jest normalne, że jeżeli wmuszasz w dziecko jedzenie, ono nie chce, nie chce jeść, to musi się czymś zająć, jemu się nudzi przy tym stole. No i właśnie najczęściej skończy się tym, że zacznie się tym jedzeniem bawić, czy po prostu coś tam robić przy tym stole, a Ty będziesz się frustrować, że ono nie chce jeść. Tutaj problem tak naprawdę nie leży w dziecku, a w Twojej głowie. To Twoje nieprawidłowe przekonanie, że ono właśnie będzie jakieś głodne, niedożywione, czy że Ty nie spełnisz jakiegoś swojego rodzicielskiego obowiązku nakarmienia dziecka. Zrozum, to, że Ty nie wepchniesz w dziecko jeszcze kilka łyżek zupy, nie jest tożsame, że Ty je głodzisz i trzymasz je po prostu w piwnicy na jakimś łańcuchu na kaloryferze, po prostu o piętce chleba i szklance wody przez tydzień. Nie myl tutaj pojęć. Tak więc nie wolno wciskać w dzieci jedzenia i uwierz mi, statystycznie rzecz biorąc, to jest tak przytłaczająca większość po prostu przypadków, kiedy rodzicom się coś uroi, kiedy oni sobie wmówią po prostu, że to dziecko jeszcze powinno jeść. Są oczywiście inne sytuacje, istnieje coś takiego jak anoreksja dziecięca, ale umówmy się, to są po prostu ekstremalnie rzadkie przypadki. Jeżeli masz taki prawdziwy problem natury medycznej u siebie w domu, to na pewno już o tym wiesz i na pewno jesteś w stanie to dostrzec. I co, idąc dalej tym tropem, no bardzo często rodzice nie dostrzegają tego, nawet okej, jeśli dziecko nie tknęło powiedzmy tego obiadu w ogóle, no to oni nie dostrzegają tego, że ono jest po prostu najedzone. Czym? Bo zapchało się jakimiś dwoma szklankami jakiegoś syfnego, słodzonego napoju, tak, jakiejś tam coli czy czegoś podobnego. To ma w sobie tyle cukru, że naprawdę tym się można najeść. To ma całą masę kalorii, to jest bardzo mało, że niezdrowe, ale też zapychające. Jeżeli dziecko ma dostęp do jakichś właśnie batonów, chipsów, przekąsek, no to ono w stanie, jest w stanie, no to jest jakby normalne, że ono w pierwszej kolejności sięgnie po te pokarmy. Tak? No bo jeżeli tam się znajduje cukier, no cukier uzależnia nie gorzej od kokainy, tak? No to jest po prostu, yy, nasze mózgi dostają strasznego ra- rauszu, kiedy dorwą się do cukru i ty nie możesz oczekiwać od kilku latka, że on po prostu się tutaj pohamuje, bo do niego dojdzie, że to jest niezdrowe i, i w ogóle ten cukier go zmuli, spasie się i tak dalej, i tak dalej. No nie oczekuj, że dziecko to zrobi. Ty musisz tutaj to kontrolować, ty musisz wyrabiać w nim zdrowe nawyki żywieniowe.
Po prostu, no a na czym to polega? No to od Ciebie zależy po pierwsze, co Ty jesz i jaki przykład dajesz dziecku, a po drugie, jaki pokarm tak naprawdę jest dostępny u Ciebie w domu. Tak? No bo jeżeli e, po prostu wszędzie leżą porozrzucane właśnie jakieś tam słodzone napoje, chipsy, e, czekolady, batony i, i tak dalej, i tak dalej, no to nie dziw się, że dziecko po to sięgnie, tak? Tak samo chipsy, no napakowane glutaminianem sodu, no który też po prostu, no <laughs> to jest syf, ale nasze organizmy <laughs> bardzo to lubią, bardzo dobrze na to reagują i to jest jakby całkowicie normalne, że po to dziecko sięgnie w pierwszej kolejności, a nie po jakieś tam zdrowe warzywo, dajmy na to. No zawsze niestety, ale chipsy wygrają z marchewką, tak? I, I Twoim zadaniem jest właśnie tutaj po prostu nie kupować tych chipsów, żeby ich po prostu nie było w domu, żeby nie kusiło, a podsuwać tą marchewkę dziecku gdzieś tam na talerzyku zdrową, no żeby się przyzwyczajało, że ona też jest spoko, smaczna i żeby ją właśnie gdzieś tam podjadało. Ale zrozum, jeżeli Twoje dziecko jest najedzone, no to nie masz się również czemu dziwić, że na przykład w ogóle nie tknęło obiadu. No i tu rozwiązanie jest bardzo proste, po prostu nie kupuj e, syfnego jedzenia, a jak ono już jest w domu, to niech będzie pod kluczem i po prostu <laughs> bardzo ściśle to reglamentuj, a nie, że dziecko sobie to je kiedy chce i ma po prostu cały zapas dziesięć kilo czekolady gdzieś tam pod łóżkiem. No do tego nie możesz dopuścić, bo to się zawsze źle skończy. No to jest jakby taka pierwsza wskazówka, tak? Jakby w większości przypadków naprawdę, no statystycznie jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, że <laughs> ty właśnie jeśli uważasz, że masz dziecko niejadka, to się na to łapiesz, że sobie po prostu wmawiasz. Tak? I, i pamiętaj, no nie namawiaj dziecka do, je, do jedzenia. Ono chce, nie chce jeść, to go nie namawiaj, niech odejdzie od tego stołu. Tak? Zaczyna się bawić tym jedzeniem, zadajesz proste pytanie, jesz jeszcze czy kończysz? Tak? Jeżeli dalej się bawi, to dosłownie wywalasz to dziecko od stołu, okej, dziękuję, nie baw się jedzeniem, yy, tak, albo wręcz posprzątaj to, co tutaj ci się udało w międzyczasie rozsmarować. Okej, dziękuję, siadaj tutaj, pobaw się, nie wiem, zabawkami na dywanie. Tak? A nie zmuszać dziecko do jedzenia, bo to nie ma sensu. Więc to jest pierwsza sprawa. No i druga kwestia jest taka, że yy, rodzice całkowicie nie potrafią bardzo często zachęcić właśnie tak mądrze dziecka do jedzenia w takim jakby... Myślę tutaj bardziej o takich rzeczach jak próbowanie jakichś nowych rzeczy, tak? No, czy dosłownie zachęcanie do tych warzyw, które są zdrowe. I o co tutaj chodzi? Na czym to tutaj polega? Większość rodziców po prostu stoi nad tym dzieckiem i robi wykład, rzuca sto miliardów argumentów, jakie to po prostu te marchewki są zdrowe, jedz marchewki, dlaczego ty nie chcesz jeść marchewek. Ględzą, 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 dziecko i tak to ma w nosie, odnoszą efekt po prostu odwrotny od zamierzonego. Dlaczego? Z jednej strony dziecko bardzo szybko orientuje się, że odmowa jedzenia różnych pokarmów to jest po prostu świetne narzędzie kontroli nad rodzicem.
Tak, bo rodzic po prostu skacze dookoła tego smyka jak taka kukiełka na sznureczku, tak? I po prostu wymyśla sto miliardów sposobów. Zagaduje, przekopuje, błaga, prosi, grozi, żeby tylko dziecko coś tam zjadło, a ono ma po prostu na to wyrąbane, jego jest na górze. To jest tak naprawdę sposób dziecka na takie troszkę utwierdzanie swojej władzy w domu, na podkreślanie tego, że to ono tutaj ma władzę, a nie rodzic. Tak więc to jest no generalnie yy, nie o to Ci tutaj chodzi, no bo ma być na odwrót. To dziecko, Ty masz być szefem w domu, yy, tak, a dziecko ma Ci być jakby podporządkowane i to jest ważne dla jego rozwoju. To nie chodzi o jakieś tam musztrowanie dziecka czy pruski dryl, absolutnie. Tutaj chodzi o zdrowy rozwój Twojego malucha, no bo on musi mieć poczucie, że rodzic jest kimś silniejszym, kto ochroni w, ra- tak, w razie jak się pojawi jakiś problem, konflikt, tak, po prostu to daje poczucie bezpieczeństwa. I to jest oczywiście, ok, może gdzieś tam postawienie się rodzicowi przy jedzeniu, no to jest za mało, żeby maluch przejął władzę w domu, no ale to jest również jeden ze sposobów i chcę Ci tutaj uświadomić, tak, że jakby jeśli dziecko widzi, że Ty za bardzo koło niego skaczesz, że to Tobie zależy na tym, żeby ono zjadło, a nie jemu, no to je to będzie nakręcać właśnie w tym kierunku, żeby tego jedzenia odmawiać, więc osiągniesz wtedy efekt odwrotny od tak naprawdę zamierzonego. Nie namawiaj dziecka do jedzenia, nie naciskaj. Zrozum, pomyśl o tym w kategoriach, co najgorszego może się stać. Twoje dziecko nie zje obiadu. No, w najgorszym razie będzie przez godzinę czy dwie głodne, zanim dostanie kolację. Nie mówimy tutaj przecież o jakimś katowaniu dziecka, czy głodzeniu, czy jakichś podobnych absurdach. Tak? Mówimy tutaj o tym, że no po prostu przez chwilę poczuje głód. Tak naprawdę to jest nawet całkiem niezłe, bo jest bardzo wiele dzieci, które od małego są przekarmiane i one w ogóle mają kilka lat i nie rozumieją słowa głód. Tak? Bo nigdy tego nie czuły, one w ogóle nie ogarniają czegoś takiego, że gdzieś tam żołądek się zaciska, w brzuchu burczy, bo nigdy przez długie lata nie doświadczyły takiego stanu. Więc poniekąd to jest nawet całkiem niezłe, żeby twoje dziecko tego doświadczyło, żeby mogło sobie wyrobić pojęcie w głowie, tak? Co to w ogóle oznacza ten głód. Więc nie naciskaj, po prostu odpuść. Albo będzie głodne godzinę czy dwie do kolejnego posiłku, albo sobie po prostu pójdzie, nie wiem, do lodówki, wyjmie jakiegoś yy, kabanosa i tyle. No tak samo jeśli, no bo mówię tutaj o obiedzie, jeśli dziecko nie zje śniadania przed gdzieś tam wyjściem do przedszkola, no to znowu, no to nie namawiaj, nie naciskaj, albo w przedszkolu dostanie jeść, albo mu gdzieś tam do plecaka wsuń po prostu właśnie jakąś kanapkę, czy innego kabanosa, czy jabłko i tyle, tak? Koniec, nie ekscytuj się, nie namawiaj dziecka, nie przekupuj, nie gadaj o tym, a już na pewno nie, nie przekupuj go obietnicą deseru, tak? No bo to, to znowu, mu, każesz mu zjeść już ponad siły, żeby dopiero zaczęło się zapychać czymś niezwykle kalorycznym. No to jest już po prostu, no to już jest naprawdę na granicy krzywdzenia dziecka coś takiego. Absolutnie nigdy nie przekupuj deserem.
Co jeszcze tutaj rodzice robią źle, jeśli chodzi o zachęcanie? Tak? No poza tym, że naciskają, co uzyskują efekt odwrotny od zamierzonego i że pokazują, że to im zależy, a to dziecku ma zależeć na tym, żeby było najedzone. Nie potrafią trochę tego tak sprzedać, że tak powiem. To znaczy, czasem mała zmiana, yy, na przykład konsystencji. Ja osobiście uwielbiam marchewkę surową, nie trawię, nie zjem takiej gotowanej, to jest po prostu jakaś profanacja, prowokacja, nie. Tak? I dzieci mają również <laughs> podobne preferencje, to znaczy jeśli coś jest ugotowane, to mogą odbierać to jako przepyszne, tak? A jeśli jest na surowo, to im nie smakuje. Sama konsystencja gra dużą rolę, o to mi tutaj chodzi. Więc po prostu poeksperymentuj, no bo może zmienisz konsystencję jakiegoś warzywa, tak? Zrobisz czegoś sałatkę, zetrzesz albo wręcz przeciwnie, dasz do gryzienia, no i to już dziecku zasmakuje, zaskoczy. Inna sprawa, zaproś dziecko do kuchni. Po prostu jak ono będzie z tobą i, i zależnie od wieku oczywiście, tak jak jest dziecko małe, no to nie możesz wymagać być może zbyt wiele, ale wrzucisz do miski jakieś dwa składniki i po prostu każesz to dziecku wymieszać i okej, zrobiło sałatkę, super. Jeden, że spędzisz z nim fajnie czas, dwa, że ono się będzie obywało z kuchnią i z gotowaniem i nie wyrośnie na taką niedorajdę. Wiele takich osób na studiach poznałem, jak zaczynałem. Tam ludzie wtedy ile mają? dziewiętnaście lat i dosłownie nie potrafili wyjść poza zrobienie sobie herbaty, ugotowanie jajka, yy, no i podgrzanie parówek. I to naprawdę było wszystko, ja byłem w szoku. No i to też wynika z tego, że rodzice zawsze im podtykali pod nos, nigdy ich nie zaprosili do kuchni, nigdy ich nie nauczyli, jak cokolwiek zrobić. A im wcześniej zaczniesz, tym lepiej. Tak więc zaproś to dziecko do kuchni, przez to, że ono będzie uczestniczyło w tworzeniu tych potraw, to z automatu już bardziej zachęci je do jedzenia, tak? Bo ono tu się zaangażuje, będzie również twórcą tego obiadu czy jakichś tam kanapek i to już po prostu łatwiej wtedy, że tak powiem, przechodzi właśnie, żeby próbować nowe rzeczy. Czy nie wiem, jak robisz jakieś kanapki dziecku, no to też jak nadasz im atrakcyjną formę, czyli po prostu paprykę jakąś i, i tam, nie wiem, szynkę ułożysz na kształt jakiegoś statku na kanapce, no to już dziecko to chętniej spałaszuje, niż jak po prostu zrobisz mu tą kanapkę. No tak jak mówię, cały czas chodzi tutaj o przemycanie tych warzyw, nie wiem, czy, czy widzisz, do czego zmierzam. Atrakcyjna po prostu forma podania. Nie wiem, dajmy na to jakieś po prostu owoce, tak? Włożysz, zamiast dać dziecko jabłko w jednym kawałku, to pokroisz mu jakieś tam owoce i zrobisz z tego sałatkę. Albo jeszcze lepiej, zrobisz taką sałatkę owocową i, i wrzucisz to do e, takiego, mm, jak to się nazywa, taki kubeczek, takiego rożka na lody, o, e, i powiesz dziecku, że masz tutaj właśnie lodopodobne owoce, no to również ono dużo chętniej spałaszuje coś takiego.
I tak dalej, i tak dalej. Generalnie jeżeli dziecko też chcesz właśnie wprowadzać więcej nowych potraw, tak, no bo gdzieś tam masz takie obawy, no że ono by tylko spaghetti jadło. No to po pierwsze, nie rób tylko spaghetti na obiad, tak, no bo twoje dziecko naciska i ty za tym idziesz, no olej te naciski. I ja tutaj nie mówię, żeby jakby koniecznie zmuszać dziecko do jedzenia czegoś, czego naprawdę nie lubi, bo ma prawo nie lubić. Ty też nie lubisz wielu rzeczy, każdy ma swoje smaki i to jest okej, to trzeba uszanować. No nie lubisz szpinaku, to nie wciskaj w nie szpinaku. Ale jeśli dziecko nie chce jeść nic poza spaghetti, no to znaczy, że po prostu wydziwia i się przyzwyczaiło i po prostu ty się dajesz wodzić za nos, jakby robiąc tylko spaghetti w takiej właśnie panice, że ono nic innego nie zje. Zrób co innego, no i właśnie najwyżej nie zje. Dokładnie na tej zasadzie. I na przykład nie ma znowu jakiegoś problemu, żeby dziecko zapytane dzień wcześniej czy rano, co ty chcesz jutro na obiad, żeby gdzieś tam zdecydowało, tak, no czy mówię, no to też nie może być jedna potrawa w kółko, tak, ale żeby wyraziło swoje zdanie i ty to weźmiesz pod uwagę, ale na pewno nie możesz robić tak, że jednego dnia dziecko właśnie sobie zażyczy gdzieś tam, żeby gołąbki zrobić, ty mu zrobisz gołąbki i ono pięć minut przed obiadem mówi, nie, ono jednak chce spaghetti, gołąbków nie zje. I ty w panice po prostu robisz dla niego spaghetti. Tak nie możesz pod żadnym pozorem. Nie możesz się tak dać ciągnąć za nos. Generalnie zasada jest taka, że ty jako rodzic, który też jest odpowiedzialny przecież za to, żeby no, wyrobić jakieś zdrowe nawyki żywieniowe w dziecku, tak? Żeby ono się nie żywiło syfem, tylko jednak jakimś pełnowartościowym pokarmem. Ty decydujesz, co dziecko je, co w ogóle jest dostępne do jedzenia w domu, a dziecko decyduje, ile tego zje. I, i tego się tak naprawdę trzymaj. Nie wciskaj na siłę i nie daj sobie po prostu wmówić, że jak ci dziecko powie, że tego nie zje, to ty masz stawać po prostu na głowie, przekupywać, błagać i robić mu w ostatniej co, chwili co innego i jeszcze narzekać, że je w kółko to samo. No bo to jest wtedy twoja wina. No ty to zawalisz, no to się później, że tak powiem, mm, no nie dziw, <laughs> że to, że to po prostu tak wygląda. Chciałem jeszcze bardzo serdecznie zaprosić Cię na całkowicie darmowe szkolenie przez internet. Poprowadzę je w poniedziałek, punktualnie o godzinie dwudziestej i opowiem Ci na nim od A do Z, jak rozwiązać taki problem, że dziecko po prostu nie, nie słucha rodzica, że ignoruje jego słowa. To będzie, tak jak mówię, dokładna instrukcja, szkolenie na żywo, całkiem za darmo. Każdy będzie mógł mi zadać poprzez czat dowolne pytanie. Jeżeli chcesz odebrać swoje zaproszenie na to szkolenie, to tutaj pod spodem, w opisie albo w pierwszym przypiętym komentarzu masz link do takiego krótkiego formularza, gdzie tylko musisz wpisać swoje imię i swój adres e-mail, przesłać to do mnie, no i ja Ci później odeślę na Twój adres e-mail zaproszenie do wirtualnego pokoju konferencyjnego, no i będziesz mógł czy mogła wziąć właśnie udział w tym szkoleniu, do czego bardzo serdecznie Cię zapraszam, no bo pamiętaj, zazwyczaj takie szkolenia kosztują przynajmniej parę stówek, U mnie to masz całkowicie za darmo i jest to wiedza osobiście przeze mnie przetestowana, wiedza z pierwszej ręki, nie jakaś teoria. No bo to musisz też wiedzieć, że moja codzienna praca bardzo przypomina to, co swego czasu można było zobaczyć w programie Superniania. Przyjeżdżam do rodziców, do ich własnego domu na pięć dni, e, pomagam im rozwiązać wszystkie problemy wychowawcze, robimy taką małą rewolucję. Tak więc jestem praktykiem, jak słyszysz, i, i każdą rzecz, o której Ci opowiadam, testowałem przynajmniej parędziesiąt razy, zawsze ze stuprocentowym skutkiem, z dobrym rezultatem. Więc zapraszam Cię na to szkolenie, nie przepuść tej okazji. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, no to koniecznie go teraz subskrybuj, żeby być po prostu na bieżąco, żeby się rozwijać jako rodzic, żeby korzystać z tego, że znowu za darmo Ci tutaj daję rewelacyjną, sprawdzoną, przetestowaną wiedzę. Koło przycisku subskrybuj masz taki mały dzwoneczek, również go kliknij, bo dopiero wtedy YouTube tak naprawdę będzie Ci wyświetlał wszystkie nowe filmy, które tutaj umieszczę. W przeciwnym razie to po prostu zginie gdzieś tam w mroku YouTube'a, no i, i być może się do tego nie dokopiesz i Twoja strata. I jeszcze mała prośba na koniec, jeżeli Ci się podoba to, co mówię, chcesz, żebym więcej takich filmów dla Ciebie kręcił, wbij łapę w górę, napisz jakikolwiek komentarz, prześlij to znajomemu, udostępnij to. Jeśli wykonasz te czynności, algorytmy YouTube'a po prostu wyświetlą ten materiał większej liczbie rodziców, no i wtedy ja oczywiście będę spełniony i szczęśliwy, no bo o to mi właśnie chodzi, żeby tą wiedzę na temat wychowania dzieci po prostu szerzyć najdalej jak się da. To trzy sekundy Twojego czasu, a ja będę Ci bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Pamiętaj o tym, żeby zapisać się na to szkolenie w poniedziałek, o którym Ci mówiłem. Jeżeli chcesz, żebym następny odcinek tutaj na mój kanał przygotował na jakiś konkretny temat, to też napisz o tym w komentarzu. Ja generalnie realizuję właśnie odcinki na podstawie tego, co wy piszecie w komentarzach, więc jak chcesz mieć na to wpływ, masz jakiś problem, który Cię trapi i chcesz tutaj usłyszeć odpowiedź, nie wahaj się, nie krępuj, pisz. Do zobaczenia już niebawem, pozdrawiam Cię serdecznie, cześć!